Elemo, z tej strony matiszxcs, witam was w kolejnym odcinku Left 4 Dead 2. Jak zwykle niezmiennie z nami Matrix, Pastor,
Siema.
Siema.
Wiśnia.
To nie ja byłem.
Przechodzimy do odcinka.
My to już byliśmy.
No.
Ej, a my tutaj już nie byliśmy?
Nie byliśmy tutaj.
Byliśmy.
Nie byliśmy.
Byliśmy.
Pierwszy raz robimy to.
Dawaj kataną.
O kurde, prawie okno rozwaliłem i spadły.
Nie, mi się wydaje, że byliśmy, ale chyba przy tamtych tych.
Aj, a my tu mamy wejść? No nie, nie ta broń. Halo, właśnie widzowie, mam nadzieję, że podobał wam się specjalny odcinek. A nie, to już dawno jest po specjalnym odcinku, już 3 odcinki później. Więc XD.
Ej, my tutaj byliśmy już.
Dobra. Nie byliśmy tutaj.
Nie byliśmy tu jeszcze.
No byliśmy.
Nie byliśmy.
No Wiśnia. Wiesz, gdzie byłem? W twojej... No właśnie.
No. O, Witch płacze.
Uwaga, łyczka.
Do wiśni płacze pewnie.
No.
Zgaście latarki.
No tu ciemno jest.
Ciemno tutaj jest. Się zgubimy w tych korytarzach.
Tak, to lepiej, żeby łyczka wyleciała.
Chodźcie, tu jest easter egg, tu jest easter egg, chodźcie. Na pewno jest easter egg. O kurwa, easter egg, chodźcie ze mną.
O, pastor jest w szafie.
Haha, zostawiam was.
Zgubiłem się!
Haha, nie wyjdziecie. Nie tym razem.
Ej, pastor wybił szybę, pojawiło się niebo białe i krata.
Ej, patrzcie, ona tam płacze na dole. Zerwana.
O kurde! Chłopaki!
Pa, ona tu na dole jest.
<laughs>
Co?
Kurwa, nie widziałem
Ej,
Hashtag wiśnia.
go, przestraszyłem się.
widzicie, tam na dole jest ona. Podskocz i patrz na dół.
Na dole jest łyczka?
No.
To jest, no idziemy pewnie po drodze. Dobra, wyjdźmy stąd w końcu. O!
No i...
<laughs>
Budziłem ją, budziłem.
Ona pokaże, którędy
Przyjdzie po nas!
Do szafy,
wyjść.
Przyjdzie po nas!
do szafy.
Przyjdzie po nas!
Tak, Kamil, zapraszam wypierdalać.
Dobra, gdzie ona jest? Gdzie ona pójdzie? Którędy się schodzi tam niżej? O, tędy!
Strzelajcie do niej.
Tędy idzie do nas.
Niech pastor prowadzi.
O! Halo!
Bezdomny! O, witch!
Halo! Halo!
<laughs> Nie, ona wyjebała, drzwi wyjebała.
Drzwi rozwala po drodze.
O nie.
Przynajmniej pokazała, którędy wyjść.
Otóż jak teraz leży, to jest pora na suchar. Dlaczego tosterowi nie zaliczono gola? Bo był spalony, ha, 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 ha.
Więc to.
No nie,
Ale śmieszny suchar.
Ty, pastor, się ulecz.
halo.
Ej, to chyba niezła noc musiała być, chłopaki.
Czemu moc?
Gdzie ty?
Gdzie ty jesteś?
No tutaj.
Pokaż. Łaja, kurwa, fajna moc.
<laughs> Ale że spać w skarpetach?
Musiała być.
Pokaż, ale że ktoś puszczał się w... Ej, bym się już w apteczkę skończyła.
No zobacz. Tak ze skarpetkami, taki fetysz.
Nie. Patrz, oglądała sobie.
Ja pierdolę. Śpi w skarpetach? Fu.
Ej, kiedyś taki telewizor mieliśmy, już kiedyś
Ej,
Wiesz,
mówiłem na odcinku.
chłopaki, ja wam nic nie chcę mówić, ale...
najładniejsze stópki to jest 38, pamiętajcie, 38 to jest dobra stópka. Ona to wiedzą.
O kurwa! A ten to skąd się tu wziął?
Ej, zobaczcie, to jest easter egg, easter egg.
No easter eggiem to jest
Horda idzie.
<gasps> Pilsy tu są, łatwo.
właśnie ten.
Wyjdźcie stąd, ja myję paznokcie sobie.
<laughs>
Kurwa, z dwóch stron, ja pierdolę.
Ej, może wyjdziemy w końcu z tego bloku, bo strasznie ciasno tutaj.
<laughs> Przedłużamy odcinek.
<laughs> Co ty nie powiesz?
Ciasno się robi?
Po co? Ej, a ile ta misja ma checkpointów? Ktoś sprawdził?
Nie.
Bo nie wiem, na ile to dzielić.
Nie wiem, to raczej jedną misję całą wstawić. Ej, tu schodzimy na dół.
Bo jeżeli 5 misji ma, no to 3-2 trzeba to podzielić.
Kurwa, nie. Napluł jebany.
O! Jezu! Kurwa!
<laughs>
O kurwa! Oj, się zesrałem! Ja pierdolę! Suka jebana.
Wiśnia.
Ja się zesrałem.
<coughs>
No, smoker. Po smoker.
Dlatego ja nie lubię grać. Na przykład jak zagrałem The Forest, to będę srał i krzyczał zawsze. Ja nie wiem.
No, będzie zabawnie, kontencik.
Cicho, nie wolno.
Ej, chłopaki, tu jest wyjście.
O,
Ja
A ja już
no, exit.
nie lubię horroru.
znalazłem wyjście ogólnie, już jestem daleko od was.
No to twój problem.
To baseball.
Chłopaki, nie zostawiajcie mnie, znowu mogą mnie napaść.
<laughs>
O jego mać.
Zostawcie wiśnie.
Zostawię wiśnię.
Jebana skuterka.
Ła, ja nie, wskoczył mi na głowę.
No, Kamil będzie wszystko przyjmował na siebie.
Jak w realu, wszystko na siebie.
<laughs>
<laughs>
Dosłownie wszystko. O nie, duży, duży taki biegnie.
Ej, tu drugi pistolet jest jak coś.
Gdzie? Ja chętny.
Tutaj.
Ja lubię dwa.
Co? Gdzie?
No tu na samochodzie policyjnym.
Dwoma się fajnie strzela.
A, tu.
Ej, bo ogólnie loa mam.
Wolę strzelać.
Uwaga! Okej. Tam jest.
To nie jockey.
Jebany Superman, kurwa.
Hunter skacze.
<laughs> Super. Ej, bo leżę, powaliły mnie zombie. Ej, na pewno to jest normal?
Tak.
<laughs>
<laughs> Na pewno.
A co, dziwisz się, że tak giniesz?
Dla niego nie jest.
Nie, bo dostaję takie buły. Już zapomniałem, że mam.
No dostajesz,
Bije.
Ej, ten samochód ma alarm, uważajcie.
bo nie jesteś gotowy, żeby grać.
No mówiłem! Dzięki,
Ej,
Chciałem
pastor.
chuj!
sprawdzić, czy naprawdę ma alarm, no.
Myślałem, że ja odpalę. Do metra, kurwa, spierdalamy.
O, katana.
No i mam nadzieję, że wam się podobał tutaj ten odcineczek. Ej, ja nie mam co kraść apteczki, ja mam full życia.
Ja też praktycznie.
Niech pastor zje apteczkę i weźmie nową.
Ale ja nie mam akurat.
Ej, kto nie zamknął drzwi?
Czemu nikt...
Pewnie Wiśnia.
Jeśli nie zamknąć. Ja drugi wbiłem.
Ja wchodziłem ostatni przecież.
Ja drugi wbiłem.
Zawsze ty, Wiśnia, nie zamykałeś drzwi.
Ja wbiłem drugi.
Jak drugi?
Ja byłem pierwszy.
Ty pierwszy wbiłeś ten.
I?
Nie, to czekaj. To kto pierwszy wbił?
Grzywka wbił pierwszy, a ja za nim.
No to ja drugi, ja byłem za nim od razu.
Nie, ja byłem za nim.
No ja byłem za nim.
Jak to od razu? Ja siedziałem już bardzo długo, zanim ty przyszliście.
Tak, to ja byłem za tobą idealnie, ty powiesz sobie, nie.
Mhm.
Kobietą grasz, tak?
Kiedy
Tak.
To za kobietą biegłem.
Wiśnia wchodzi ostatni, oni się kłócą między sobą, kto był ostatni. <laughs>
No.
<laughs> Wiedziałem, że Wiśnia, on nigdy drzwi nie zamyka.
Wiśnia skurwiel.
Mam w zwyczaju nie zamykać. Czekaj, sprawdzę, czy zamknąłem od domu.
<laughs> Ja w domu zamknąłem.
Co? Jak nikt nie potrzebuje tej apteczki. Ja tam mogę mieć full HP, chłopaki, jakby nie potrzebował.
No właśnie, dlaczego zabrałeś kolejną apteczkę?
No co, będę miał full HP.
No ale wszyscy mamy apteczki.
O! Łaja, czemu mi w plecy ktoś strzela? Wyhamuwa jako robicie. Nie po to zjadłem waszą apteczkę, żeby mieć low.
No to moja apteczka, ja swojej nie brałem.
Dobra. A ja już dwie wziąłem.
Ale moja też, ja też nie brałem.
Niepotrzebna była. Nie? To dwie apteczki zjadł?
Tak, opierdoliłem dwie ze smakiem.
Tak.
Za grubas.
Ej, bo ktoś za nami biega.
Ej, patrzcie.
Co nas tutaj chłopaki czeka?
Ej, easter eggi tutaj są.
Aqua Center.
Easter egga znalazłem, patrzcie tutaj, tędy.
Pastor znalazł jakieś sekretne przejście.
Uwaga, zombie za wami.
Tędy, tędy, idź Wiśnia, idź, czarnuchu.
Ej, kurwa! Pomocy! Zablokowaliście mnie, ja przejść nie mogę.
Ty znalazłem easter egga. Tu nic nie ma.
Gliniak się respią w środku zombiaki.
Nie ma tu easter egga, kurwa!
No pomóżcie mi do chuja.
Nie ma tu easter
Kurwa.
Na górę trzeba wejść!
egga.
Trzeba stąd wyjść, a nie wejść.
Na górę wejść! Na górę!
Serio?
Ej, uwaga!
Tak.
Nie! Czemu mnie trafił?
Halo! Halo! Halo!
A nie, to ty go trafił.
Zabij go!
<laughs> No.
Myślałem, że to ja jestem ogólnie i tak.
Ej.
Ej, jak tam wejść? Halo?
No bo tam nie trzeba wejść, po prostu w dupę was walą tutaj z tym
Matisz
Haha, ale beka z was, ale łatwo jest.
przejściem. W dół się schodzi. Nie wiem, po co my tam wszyscy utknęliśmy.
No ja jeszcze HP kurwa całe straciłem, bo mnie zostawiliście samego na całą hordę.
Utknęliśmy w pralce jak stepująca siostra.
Nie zostawiliśmy cię samego. <laughs> Wszyscy byliśmy zablokowani. Oni się respili w środku i na zewnątrz.
No właśnie, wszyscy na zewnątrz i w środku mnie atakowali.
Utknęliśmy w pralce. Dobra, chodźmy do pralki. Będzie zabawnie.
No, znalazłem bombkę. No. A właśnie, pamiętajcie widzowie, żeby subskrybować.
Tak.
40% was ogląda bez subskrypcji. I co wy tak daleko poszliście?
A na pewno?
Bo się co?
Bo oni lubią razem.
Halo! Halo, szatany! Halo!
<laughs> Wiśnia coś dzisiaj bojaźliwy jest.
Tak, bo jak dzisiaj ktoś do mnie przez sen mówi wstawaj gnoju, no to tak trochę słabo.
<laughs> Wstawaj, no i zesrałeś się.
No, Wiśnia, powiedz historię, jak się obudziłeś.
Tak budzę się delikatnie, no i stwierdzam, że idę dalej spać, bo w sumie jest 9:00, to po co mam tak wcześnie wstawać? Po czym coś do mnie krzyczy wstawaj gnoju, a ja takie kurwa, o co chodzi? <laughs> I przerażony wstałem i się obudziłem. I najgorsze, że nikogo obok mnie nie było, czyli podświadomie, co jest kurde?
Przypominamy, że Wiśnia nie mieszka z rodzicami.
<laughs> Wiśnia jest starym boomerem.
Tak, i nie mieszkam z
Już jedną nogą w grobie.
Wiśnia se leży.
Ej, znalazłem easter egga, chłopaki.
Nie, znowu easter egg, gdzie się zablokujemy.
Patrzcie. <laughs> Nie, ten easter egg prowadzi do tyłu.
No, przyszedł naokoło.
<laughs> Naokoło. Fajny easter egg. Podoba mi się. Patrzcie, tutaj stepująca siostra jest. Ktoś chętny? Trzeba ją zabić, no nie przejdziemy.
No co apteczkę. Gliniak, ty zjedz apteczkę.
Wiśnia ma downa, dobra, zostawmy go.
O, Wiśnia. Dobrze, Wiśnia.
Zostawmy go. Zaczyna się stepujący.
Myślałem, że ją zabiję ze snajperki.
Ej, zauważyliście, że Witchka chodzi w samych majtkach i takiej koszulce, co brzuch widać?
Shotgun!
A gdzie ty się patrzysz?
Ej, spalony jest policjant.
O nie, boję się, ucieczka! Nie idźcie tam.
Gdzie wy to... Co wy tak szybko chodzicie?
Nie idźcie tam, tam jest gościu, który skacze.
O, a to...
Nie, otwórz mi te drzwi, proszę.
O nie! On idzie! Zamknij to.
<laughs> Idzie do nas.
Niech
Weźcie strzelbę i strzelajmy do niego.
Niech Wiśnia pierwszy idzie.
najodważniejszy tam wejdzie. Ej, <laughs> Jak do rzutów.
A! Nie ma.
Ty, bo tu jest ten gnój, co pluje.
Do rzutków.
Boję się. Dobra, uciekam. Rozchowałem się w środku.
Here is Johnny!
Ej, patrzcie, co pod nim tutaj leży. Amunicja nie.
O, wybuchająca.
Wybuchowa.
<laughs>
Wyszła.
To nie ammo.
Podpalająca, nasz najlepszy przyjaciel.
Czy ty, Gliniak, do mnie strzeliłeś, bo myślałeś, że to zombiak?
Tak.
No czemu on wybuchnąć nie chciał?
Bo to smoker, kurwa. A! To za dziwka, ona też mnie ostatnio przestraszyła.
No, amunicja wybuchowa.
Spliterka.
To co, chłopaki, postoimy, pogadamy coś tam, tak?
No, co tam, co tam? Kucyk, kucyk. Ej, czemu wy życia nie macie?
<laughs> Bo my gramy na ten.
Ej, właśnie, ty najbardziej żyjesz.
Bo my gramy na padzie.
Na ryzyku.
My na padzie gramy.
Kurde, kto mi paint bombę wziął?
Ej, padzie trzeba nacisnąć.
No.
Sprawdźmy, co się stanie. Nacisnąłem chyba.
No co ty zrobiłeś?
Pastor zwraca uwagę hordy, dzięki pastor.
Cześć, rzucę paint bombę.
Ej, Smoker mnie... Jestem Spidermanem, latam jak wisielec.
Już pomogłem ci. Gdzie dziękujemy?
To będzie tank chyba, coś tak myślę.
To.
No kurwa, kto mnie podpalił?
Ktoś w zombiach młotowa połamał, no nie wierzę. No i halo, Hunter, Hunter.
Dobra, w piździe.
Hunter, Hunter, Hunter!
O kurwa!
Kurde, to może był głupi pomysł widzowie z tym młotowem, ale...
A!
Ej, ktoś mnie podniesie? Halo, chłopaki.
A! Murzy.
Tank! Leżę!
Też leży.
Ja się nie mogę cofnąć.
No Wiśnia sam został.
Ej, tank tam cegłą rzuca.
Nie, <laughs> tego rzucił.
O ja nie mogę. Prosto cegłą.
Ja się w ogóle cofnąć nie mogę.
Ten dalej umarłem.
Wiśnia, wstawaj, bo ja już cegłę oberwałem, teraz ty.
Tank na ciebie leci, tank na ciebie leci!
Wiśnia, wstawaj, zesrałeś się.
Na ciebie leci, ja cię podniosłem, elo.
Wiśnia, wstawaj, zesrałeś się.
Czy on na mnie biegnie, Gliniak?
On ma loa, no zabijcie go, no. Nie rzuca was, nie. Uciekajcie, dawajcie, tam jest safe house jest tam, dawaj,
No.
No ale czego zabić, no?
biegnij. Nie trzeba, Boże, safe house to.
Zginął.
Zabiłem go, spokojnie.
Wiśnia, biegnij do góry, safe house na górze. Szybko apteczkę jeszcze podjebiesz.
No ty.
No czekajcie, dajcie mi.
O, ja potrzebuję dodatkowej apteczki.
No ja też.
Tu nie ma safe house'a.
Nie ma safe house'u, oszukali nas.
No nie.
Umrę teraz.
Dobra.
Albo przecież on nie żyje.
Nie wiem, jakiej umarłem.
Zabijemy wiśnię.
Ej, czekaj, czy ja was uratowałem na jednym HP?
<laughs> Zabijemy Wiśnię. <laughs>
Uratowałem wszystkim na jednym HP XD.
Jak to wszystkich?
Jestem Bogiem.
Ja ciebie podniosłem.
Ale ja myślałem, że ciebie.
<gasps> Bogowie! Oszukali moje...
Wiśnia jest debilem, przebiegł.
Co masz?
O, apteczkę. O, helikopter.
Ej, Wiśnia w ogóle przebiegł dookoła tam. <laughs> Ma
Ej, on tutaj jest!
Myślałem, że trzeba.
Ja się zrespiłem, możecie mnie podnieść.
No i tu pastor puka.
<laughs> Wiśnia tak zjebał, bo przebiegł
Ej, którędy się do was idzie?
Ej, Helka sobie postała i sobie poleciała, ja do nich machałem.
dookoła, że aż mnie wypuściliście. Ej, shotguna mam, lol.
No tak ci dałem shotguna.
Którędy się tam...
Amunicja wybuchowa tu jest.
Ej, ja umrę.
Gdzie?
XD.
Tutaj rozstawiam.
Wiśnia, szukamy apteczki dla ciebie.
On nie potrzebuje.
A!
Zombie.
Dziwkarz skoczył. Widziałem.
Ej, a my przez okno nie mamy iść?
No jakoś tam musimy
No mamy tylko.
Ała.
iść.
No ja już spadłem. Tak, trzeba przez okno, panowie.
Nie strzelajcie tylko przypadkiem w...
Kurde.
Ej, ale Wiśnia może zginąć, jak skoczy.
Nie
Trudno.
Na samochód.
zginie, nie wstanie.
Na samochód.
Mam 1 HP.
Przeżyje.
Kto pyta?
Dobra, ja będę z góry strzelał jak coś.
Dobra, zostawimy go tutaj do końca.
Wiśnia, plecy!
Nie, oni też tutaj idą!
Ty, ja ogólnie jestem w safe house'ie.
Jesteś?
No i
No,
Okej, idę do ciebie.
sobie dalej.
speedruna zrobię.
<laughs>
Jakiego
Ej, ja
Umarłem.
speedruna? Ten safe house jest tutaj na ulicy.
trafiłem. Ej, mówiłem, że da się zginąć.
No
To co?
<laughs>
Trolujemy z apteczką?
O kurwa, nie.
No super, wiś... Ale ty do... Znaczy Matrix. Genialnie, genialnie.
Dzisiaj...
O kurwa, to safe house'a chodź, debilu.
No ja idę, tylko jestem ranny. O no kurwa, otwórzcie!
Zamknij to, no. Nie potrzebujemy cię tu.
Ja nie mogę. Zamawiam dwie apteczki.
Pastor zużyłeś wszystkie apteczki, gówniarzu.
<laughs>
Dwie apteczki są moje, bo ja ostatnio oddałem apteczkę.
Nie ma, po jednym, po jednym. Ja też ostatnio oddałem.
Ja nie wiem, o co chodzi wam, zniknęło chyba.
A Kamil już ten zużył wszystkie apteczki pewnie.
Ja zużyłem wszystkie. Co?
Zostały dwie, kurwa.
Patrz, jestem pewny, że tam nie ma żadnej apteczki, nie?
<laughs> Gramy na normalu, przecież ja mam nutkę grozy tam robię.
Nutkę grozy to Wiśnia robi.
<laughs> No nie, impostor jebany.
Jakbyście ciekawi byli widzowie, który nagrywamy, nagrywamy o 29.
Impostor.
Teraz obecnie jest przynajmniej 29.
Tak, ja zaraz jest po dobranocce, więc muszę iść spać, bo jestem dzieciaczkiem.
Aha, pastor se poszedł.
Ej, czemu ani jednej apteczki nie ma?
<laughs>
Czemu wy macie trzy, a ja jednej nie mam życia? Ty...
Nie mogę przeżyć.
Bo mówiłem ci, że Kamil zużył wszystkie.
Umieram.
Chodź, chodź tu.
Przepraszam bardzo, nie po imię, ale trzeba to wyciąć.
Ostatni raz wam dałem jakąkolwiek apteczkę. Wiem, że to Wiśnia podjebał.
Chodź tu.
Imię trzeba wyciąć, Mateusz.
Chodź, bo ty się ledwo trzymasz, chłopie.
Ty weź popraw krawat.
<laughs> Okej. <laughs> I dalej.
Co tam się dzieje? Ja ogólnie wróciłem właśnie.
Czemu tu nie ma żadnej fajnej broni?
Co się stało? Halo, no i zaczynamy. Ej, czemu tu zombie leżą już nieżywe? Co się stało?
No Wiśnia strzela w mnie.
<laughs>
<laughs>
Ej, my teraz trzecią robimy, tak?
Nie, nie trzeba.
Tak.
Chyba tak.
O, jest półautomat.
A ile to ma w końcu rozdziałów? Ktoś pamięta?
Chuj to wie.
No.
Nie.
Dobra, po tym będziemy robić cięcie i jeżeli tam będzie tylko jeden rozdział, no to to połączę po prostu. I
Drzewka!
O, Mateusz, twój ulubiony Mołotow.
będę... Co?
Chodź tu. To jest zombie z apteczką.
No? Jak to zombie z apteczką?
No i chuj, spierdolił nam. On apteczkę miał na sobie.
Ej, no. Ale zajebiste.
Ej, zobaczcie, tędy na pewno trzeba wyjść.
No i to
No tak, są takie zombiaki.
Albo easter egga znalazłem, easter egga znalazłem.
tak to było zrobione.
Tu patrzcie, easter egg, na pewno easter egg.
A tam nie trzeba iść?
Jak tam wskoczyłeś?
Cicho bądź, to easter egg jest.
Jak on tam wskoczył? A tędy.
Normalnie.
Ej, to za nim trzeba było iść.
I gdzie on uciekł?
Chuj to wie.
O, tu macie bombę tą. Co robi pipi, pipi, pipi.
Paj bomba. Pi, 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 pi.
I bombę to ja mam.
Pip, pip, pip.
Ej, o, nowe bronie, pokczam w końcu jakieś bronie, ale Scar is useless.
O, chodźcie.
O kurwa, zombie.
O, w końcu normalna broń. To moja ulubiona. Ej, tu bomby są.
Zmarnowanie tej bomby. <laughs> Jeszcze drugi zmarnował.
A...
Bo tu są te bomby.
O, ja wziąłem młotowa sobie, rzuciłem pajbamę, żeby wziąć młotowa. O, charger.
Chodźcie tutaj, patrzcie. Tu jest zjawiskowe.
No. Zapraszam w ogóle zostawić łapeczkę w górę.
Ty, to już koniec jest.
A i co tam...
Nie, my się wróciliśmy, jesteśmy kretynami.
A no?
XD!
Wróciliśmy się.
Się wróciliśmy.
Nie, już tak myślę, koniec.
<laughs> Upośledzeni jesteśmy.
Czekaj.
Ej, tu gdzie ten zombiak zniknął? Tak uciekł po prostu?
Tak se po las.
No po co tędy przyszliśmy?
Ej, to gdzie my mamy iść?
Nie, idźmy tędy na razie. A wiesz, że tam można było iść prosto dalej? O.
To byliśmy tu już.
Ale tam nie poszliśmy na przykład XD. Tych hangarów nawet.
No nie przyszliśmy.
A bo tutaj chociaż.
Uwaga!
O, uruchom windę.
Uruchom... Oj, wszystko jasne. To ja my na tą windę nie powinniśmy
Ej, no!
Dalej, nie?
wejść? <laughs>
<laughs>
<laughs> Nara, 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 co tam?
O nie, halo!
Horda ci w dupę, no.
Ale najlepsze, że ledwo co zdążyłem.
<laughs>
Ej, to jest ten z apteczką!
O, to będziesz miał apteczkę. Na dłuższe życie.
Hordę będziesz miał, ja tam wolę uciekać.
I nagle hordę.
Ej, z niego przedmioty wyleciały.
Ej, bo tu gdzieś idziemy.
Ej, słyszycie, z niego przedmioty wyleciały.
No i czekajcie chwilę.
Ej, halo, chłopaki, ja też chcę do windy.
<laughs>
O, dobra, tu jest drabina.
AXD.
Ej, halo, już jestem. Widzowie, mam nadzieję, że oni was dobrze zabawili. Musiałem odpisać graficzce.
Grzybka, chodź tu. Chodź tu do mnie.
Gdzie?
Tutaj do windy chodź.
Po co?
Chodź do windy, to coś zobaczysz.
No dobra, no.
No nie wiem, ci pokażę kotki.
Spójrz tam.
I to nie w piwnicy.
Gdzie?
Tam, tutaj chodź do windy i tam spójrz.
Ej, pomocy no!
Mercy.
Gryzie mnie, łapie mnie, ej! Chamy.
Czy to nawiązanie do Overwatch? Ale to dwie inne firmy. Valve Overwatch.
Pomocy, frajerzy. Jak dobrze, że pozwoliłem kilka apteczek się uleczyć.
Ej, a masz tego gościa z apteczką, Matrix?
Co?
Gdzie ta apteczka leży?
Nie było apteczki, z niego wypadły po prostu przedmioty.
No.
Kurwa.
No to co, do dziury zapraszam.
A do dziury spadasz na dół i jesteś na dole. No łapie mnie, pomocy, no kurwa, drugi.
Nie, nie jesteś na dole. A wskakiwałeś do tej dziury?
Nie, ale jak patrzysz, nie widzisz?
No właśnie, czyli do dziury idziemy.
Dobra, no to tak.
Zapraszam was. O kurwa! Nie wchodźcie do dziury! To jest niebezpiecznie! Nie wchodźcie! Nie wchodźcie! Nie da się tutaj przeżyć, no!
No ty skurczybyku, ty.
No nie, no i wzięli i ukradli apteczki.
<laughs> Apteczki gości znalazł i mówi nie da się. To nie ma pomocy. Nada.
No nie ma pomocy, dobrze, że były apteczki i nic nie powiedział, to się pierdol.
Halo! Halo, ej, on mnie ze schodów ściąga. No i super.
No i co, i gdzie jesteśmy? Wróciliśmy do...
Podnieście mnie, downy.
O, pa, on tam leży.
Ale po co? Możesz poleżeć.
Po co?
Ej, no zostaw, Wiśnia, zostaw.
Poleź sobie. Niech poleży sobie. Zdrajca narodowy.
Poleży.
Ja
On jest
Dobrze, Wiśnia,
tylko mogę...
za mądry, żeby mówić, że są apteczki.
zapamiętam to.
Ja mogę być <laughs> tylko zdrajcą narodowym w tej drużynie.
Ej, bo mi się guzik zepsuł, no. <laughs>
<laughs>
Czekaj, pomogę wam, żeby szybciej trochę tam było.
Halo!
Ja pierdolę.
Halo, jeszcze babka wybuchła, no.
Oje, czemu do mnie strzelasz?
Jeszcze Wiśnia strzelił do mnie.
Przez przypadek.
No i do mnie strzela.
Halo, ile mi ujebałeś HP, gościu? Ja pierdolę.
Widziałem tego shotguna, ty kurwa. Wiśnia, nie strzelaj do ludzi.
No nie strzelaj do mnie już.
Uważaj, bo zwrócisz uwagę hordy.
Hop.
Trudno się mówi, horda, nie horda.
O!
Już skończyła mi się amunicja.
Magazyn pusty był.
O kurwa, gruby.
Jak strzelasz do ludzi, to ci się kończy.
<laughs> No i na chuj mi to było. Teraz umrę samotnie.
Bo ty lubisz sam chodzić, no.
Teraz umrę samotnie, bije mnie taki frajer, co stoi na...
Ty, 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 ty.
Mateusz stoi na... Ty kurwo jebana, ale my cię podnieśliśmy. A ja umieram teraz. Frajerze, dobra, bijemy Mateusza frajera.
O! <laughs>
Jak tam kwasie?
Chuj ci w dupę. Żeby ci kwas ci tym w dupę się wbił, ty frajerze. Którego waciały.
O, uratowałem cię. No uratowałem cię przecież!
Ała, nie strzelaj do mnie, papicie jebany.
Uratowałeś mnie, chuja mnie
Zabiłem zombiaki.
Chłopaki, bo ja ammo nie mam.
uratowałeś, chuj ci w dupę. Widziałem jak kucałeś,
Ammo potrzebne, ammo.
Łyczka, łyczka, kurwa!
frajerze, przy mnie.
Wyłączyć światło!
Kurwa, ja do niej strzeliłem, pojebało mnie.
<laughs>
Gin, frajerze, się śmieje.
Super, super.
Kurwa!
Aaaa!
Ej, czemu mnie?
I to jak to, co cię zaczęło? Czemu cię?
Mnie łyczka wzięła.
Inna beka, ja do niej strzeliłem, a ona ciebie bije.
No nie no, co za jawna niesprawiedliwość.
<laughs> Łatwo. Się umarł, lol. Beka. Beka z typa.
Właśnie, powiedz... Zapomniałem, bo wtedy mi Matrix przerwał. Powiedzcie, jak wam się podobają nowe banerki, które wyskakują w lewym dolnym rogu. I zasłaniają akurat gracza Matrixa.
No czemu mnie?
No bo ty jesteś w lewym dolnym rogu u mnie. No.
O Boże, tu gruby jest i tu duży jeszcze, o Boże, wszyscy.
No i zapraszam też na nowe serie. I jeżeli boicie się wbijać achievementy, bo myślicie, że to jest bardzo trudne, no to z moją nową serią nie musicie już się tego bać. Bo osiągnięcia nie są trudne. Zapraszam na serię.
Damian, czemu nie poszedłeś do easter egga?
A gdzie jest easter egg? No Wiśnia, zabij go, ty przygrywie.
Kurwa!
Gdzie jest easter egg?
No nie mogę, się nie uratował.
Tam nie ma easter egga. Patrzcie, chcemy go uratować, czy nie?
Cześć.
Tak. Hejka.
Halo? Hejka naklejka.
Tylko sprawdźmy ten pokój za nim. Dobra, niech zostanie tam.
Przeszedłem do was drugą stroną.
Niech zostanie tam i Wiśnia zamknął się ze mną w pokoju.
<laughs>
A ty jesteś kobietą?
Zgadnijcie, kto znalazł apteczkę.
Chodź, przedłużymy gatunek.
<laughs> I blokuje wam szczęście.
Wiśnia, proszę nie używać słowa oznaczającego kolory.
<laughs> Czarni kumpla. No właśnie.
Mówisz o przedłużeniu gatunku, czy koloru?
<laughs> Nie obrażaj.
No nie, no, nie wolno tego słowa w ogóle używać.
Chrystus.
Jesus Christus, a to nie, bo to też uraża twoje uczucia religijne. Kiedy ostatni raz byłeś w kościele?
Na bierzmowaniu.
Przypominamy, że pastor ma 40 lat.
Chłopaki, mam 4 HP.
Tak, <laughs> 40 lat.
Odjąć 30.
Ej, bo ammo mi się totalnie kończy.
I dziecko w drodze mam.
2.
Chyba wodogłowie w drodze.
Ała! Przejebał mi, kurwa!
A czemu ja mam tu gorszą miałem gorszą strzelbę, bo ja zginąłem przez pastora, no tak.
Nie, zrobiłem screena, chyba mnie wyjebało z gry.
No.
<laughs> Zrobisz screena i ci...
Wiecie...
Co on robi tam na górze?
Ej, znajdźmy może jakąś amunicję, co?
No, trzyma się na drabinie.
Co on tam robi? A, kiwa się, myślałem, że ten...
Tak mnie z gry wyjebało.
A i wiecie, że na drabinie nie da się strzelać, a pastor blokuje dupą drabinę?
A wiesz, że zablokowałem. Znaczy z gry mnie wyjebał?
Oła, kurwa. Ej, chłopaki, podnieście mnie, spadłem z drabiny.
<laughs>
Ej, no serio, na dole jest.
No ja wiem, widzę, cały czas teabaguję na tobie.
Drabina cię pokonała?
A kto cię podnosi?
Drabina cię pokonała.
A to Francis cię podniósł.
Nie, Wiśnia.
Ja podniosłem.
A nie Francis Pastor?
Nie.
Peter umrze.
No wychodź!
No nie.
Ej, nie mogę, zablokowałem się. Zombiaki leżą. Nie, ej, nie da się drabiną przejść.
No halo, proszę.
Drabina nas zabiła, drabina, rabina.
Halo, pomocy, no.
Nie da się, bo drabina.
Zostałem pokonany przez drabinę. Boję się, że zaraz zginę.
Zaraz zginę.
O, jesteśmy coraz bliżej Mary.
To twój największy wróg.
Drabina.
To twój najgorszy wróg.
Drabina do przebrania. No gdzie tu chapeczki są czy coś?
Ej, czemu Francis leży na dole?
Ej, kurde! Znowu wpadłem przez drabinę.
Siema, wstałem. Ej, czemu leżę na dole? Wichamy, wracaj po mnie.
Ej.
Dobra, nie strzelajcie do samochodu.
Wiśnia do mnie strzelał, frajer który.
Którego?
Brutas.
Którego?
Do którego ja chętnie strzelę. Nawet
<laughs>
To jest ważne pytanie.
do dwa.
Halo, apteczka!
Frajer, co biegnie szybciej, zwolnij, frajerze.
Nie ma tu żadnej apteczki.
W chuja nazwali, bij go frajera, gdzie on jest, Wiśnia? I patrz, frajer apteczki zjada!
No nie!
Szybko!
Co za ham?
Gdzie
To nie ma
Tu są apteczki, ha,
apteczki?
apteczek.
frajer. Szybko, blokujcie go,
To co?
Zamknijcie te drzwi! No i ojebali wszystkie!
blokujcie go, blokujcie go.
I niech ginie, kurwa!
Czekajcie, niech zdechnie. No czemu, no? Kurwa.
Może byście zamknęli ze sobą drzwi XD.
Czemu go podnieśliście? Była apteczka za free.
To Elemo z tej strony matiszxcs.